No hej, ja zaczynam nowego vloga i tak naprawdę zaczynam go od przeglądu tego auta. Jest sobota 7 rano, Boże, w sobotę 7 rano. Kto wstaje w sobotę o 7 rano? No ale muszę pojechać na Bielany. Najgorsze jest to, że tam nie będę miał co z sobą zrobić. No tam są sklepy, one są o 10 otwarte. No i no trochę się wynudzę, czekając na to auto. Oddałem to autko. Idę gdzieś posiedzieć. Chwilę popracuję na kompie. Pogoda słaba. A jestem przy węźle bielańskim we Wrocławiu. No idę odebrać auto. Ja idę do kantoru wymienić waluty, bo tutaj są marki bośniackie. A tu jeszcze taka zagadka, bo w tym budynku, gdzie jest dwór polski, jedno z okien jest domalowane. Czy wiecie, które? Kiedyś 300, teraz 500. Dzięki za inflację. Tutaj się suszy przedsionek, w teorii się suszy. No bo pada i jest bardzo wilgotno. I w sumie taka refleksja. No czemu tak mało jeździmy po Polsce? No zobaczcie no, na tą pogodę. No głównie tak naprawdę dlatego. No ale też jest tak, że do 30 roku życia tak naprawdę tylko jeździliśmy po tej Polsce. Więc znamy ją, zwłaszcza tutaj, no w odległości do 300 km od Wrocławia świetnie po prostu. Wszystko znamy. No już tak 500, już na tych takich kresach Polski może mniej. Ale tutaj od właściwie całe góry, morze całe, jeziora, takie najważniejsze miejsca po prostu dobrze znamy. Przyłapaliśmy kogoś śpiącego w tym miejscu. Nawet nie, kiedy zauważy, że ktoś podchodzi. O, uchem, o, jest, <laughs> zauważyła. O, coś pusiu mała. Kto tutaj tak śpi ładnie? Kto tak śpi, maluszku? No tak wszyscy używali i zachwalali piekarniczek turystyczny, więc też sobie go kupiliśmy. No spróbujemy, czy faktycznie to ma sens. A ten bałagan zbieramy na wyjazd. Po kolei tu rzeczy odkładamy, na razie w takim nieładzie zaraz to ułożymy. Tutaj są moje rzeczy i czekają na mecz żużla, bo wtedy ja sobie siadam, prasuję, bo to między wyścigami prasuję i prasuję. No i tak naprawdę to tak fajnie mi się prasuje wtedy. Tutaj w takim bałaganie próbuję ogarnąć się z tym sprzętem do vlogowania. No a ja jestem jeszcze na myjni. No bo już miałem taki brudny samochód i to wstyd po prostu jechać z takim brudnym.
Here for you in a crowded station. You are still nowhere in sight.
Oraz tutaj złoty 25 w przypadku reszty świata, tak?
Ale czy jest pani pewna, że ten pakiet euroatlantycki obowiązuje na Albanię, Bośnię i Czarnogórę? To na tym mi najbardziej zależy.
You kick and scream, you're begging, please. But once you get a little taste of freedom, you'll need to Get up off your knees. Come over. Don't fight how you really feel.
Powiem wam tak, masakra. 12 minut już czekam, infolinia Plusa. Chcę się dowiedzieć tylko o pakiet na Albanię. 12 minut. Kobieta mi podała pakiet euroatlantycki, ale to jest zupełnie co innego niż na internecie jest napisane. Tam nie ma napisane, że jest na Albanię. Dwa razy się upewniam. Za każdym razem się rozłącza na parę minut i przychodzi i mi potwierdza. Masakra. Już prawie 15 minut i Plus się dziwi, że klientów traci.
Sprawdziłam, przepraszam, mój błąd, mój błąd, mój błąd. Czyli pan tego pakietu nie aktywuje.
A mają Państwo jakiś pakiet w ogóle w ofercie?
Nie.
A tam ja widziałem na Państwa stronach jest taki pakiet, on się nazywa orientalny. To dla kogo w takim razie on jest, że dla Państwa stronach występuje?
Już panu sprawdzam. W abonamencie.
Czyli na kartę nie mają Państwo żadnego pakietu dla Albanii.
Tak. Nie.
No dobrze, dziękuję, do widzenia. Pytam się, czy pakiet jest jakiś taki na Albanię, nie? No i kobieta, tak, tak, pakiet euroatlantycki, tutaj takie koszty, nie?
No.
I tak dalej. A ja nie kojarzę, wiesz, bo sprawdzałem trochę na internecie, żeby tam było na Albanię. Był jakiś inny pakiet, ale on chyba był na abonament, chciałem się upewnić, nie? Nie, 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 na pewno jest na Albanię. Się pytam, na Bośnię i Czarnogórę też? Słuchaj, znowu wyłączyła się na parę minut, sprawdza, tak też. I ja w końcu mówię, ale wie pani co, na stronach internetowych jest inaczej. Znowu się wyłączyła, słuchaj, na parę minut. W końcu po 15 minutach mówi do mnie, wie pan co, przepraszam, jednak ten pakiet nie jest na Albanię, słuchaj. Ja bym, wiesz, kupił rejestrową kartę i tak dalej, a potem by się okazało, że to nie działa kompletnie na Albanię.
No, no.
Co za niekompetencja, słuchaj, po prostu. No masakra, no i oni się dziwią, że tracą klientów.
Mm. Tym bardziej, że teraz są wakacje.
Jesteśmy już wieczór przed wjazdem. Tutaj ustawiłem wszystko. Będę wnosił do przyczepy, ona tam stoi. No padało cały dzień, dlatego dopiero teraz wnoszę. No, jesteśmy w trakcie, jak widać. Czyli taktyka jest taka. Najpierw wstawiam wszyściutko tutaj i teraz będę rozkładał. No to sytuacja przedstawia się tak. Tu jadą leżaki, tu jadą stoliki i szafka kuchenna. Tu jedzie klapły Jacek, Wacek Jacek. To wam potem pokażę, po co to jest. Tu jedzie ten kosz na śmieci, piłeczki. Tutaj jadą parasolki. W jednej siatce jadą jakieś tam lampki. To jest siatka z siatkami, jakieś zakupy i tak dalej.
Aha, tutaj jakieś zapasowe naczynia sztućce. To jest siatka z przyborami pudełko z przyborami do naprawy przyczepy, jakieś taśmy klejące, żarówki i tak dalej. To jest pudełko z jakiejś tam ładowarki, kable, elektronika i tak dalej. Tu jest jeszcze takie miejsce, zostawiłem, może tu przedsionek będzie jechał bez stelaża. I teraz tak, tutaj w tych półeczkach to tak naprawdę Julia się <laughs> zgościła wszystkich. Tutaj tak, na górze będziemy mieli pieczywo, tu kawę, jakieś tortille na komary, mugi, karty do gry, plasterki, tabletki na komary. Tutaj jakieś tam plastikowe sztućce w drodze, szmatka, żeby ociekało, torebki. Dalej, szmatki, też torebki, jakieś miseczki, takie tu jednorazowe, folia, sreberko na śmieci, chusteczki, szmatki, gąbki, chusteczki na śmieci. Tu mamy ręczniki papierowe, jajka jadą, to jest oli tam herbata, cukier, sól, kawa, nie kawa, tylko ten pieprz. No, ona bierze jakieś takie dziwne sobie swoje wiórki kokosowe, jakąś tam pietruszkę, jakieś tam kolageny, płatki. Ona tu do sałatek jakieś siemię lniane i tak dalej. Tutaj mamy pudełko z przyprawami, ksylitol, erytrol i ksylitol, olej, tu znowu oli, jakieś tam ten herbaty, mąka, herbata zielona. O, tu jeszcze są kawy, ja te kawy jeszcze tam przestawię chyba. Tak, to wezmę tam. A nie, to już nie jest kawa. Dobra, o. Tak jakoś to ułożę ładnie, ciasno tu. Dobra. No i tutaj jakieś tam zapałki, chusteczki, tabletki na komary, taśma, jakaś piłka do zabawy, wiatraczek taki, długopisy, zeszyt, chusteczki. Tu ręcznik, sitko tu jedzie. W tej szafie tutaj są rzeczy Oli i Maćka. Te dwie półki to są moje rzeczy. Tutaj ta jest jeszcze pusta, tu coś sobie możemy zapakować. Tu zwykle jadą ręczniki. Ręczniki, a tu zwykle ten gość jedzie, o, ten misiek, cześć mały. Tu, pod tym siedzeniem jadą jakieś tam też świeczuszki takie, no i tu jadą takie elektroniczne rzeczy typu kuchenka, ekspres do kawy, grill, takie rzeczy tu jadą. A pod tym jedzie szafka taka lekka, jakieś takie rzeczy do zabawy, paletki do badmintona, paletki do ping-ponga. No, także tak to na tą chwilę wygląda. Paletkę już puściłem, teraz jeszcze wleję ze 2 litry. O kurde. No to wtopa. Dobrze, że tam pusto jest. No to mi nic innego nie zostało, niż po prostu wlać to do wiaderka i z powrotem tam wlać.
No niestety nie chcę wyjść. No dobra, udało się, musiałem tymi szczypcami wyciągnąć. No i w końcu mogę dokończyć, ale powiem wam, że masakra naprawdę to było wyciągnąć. No hej, dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym jedziemy. Pogoda jest lepsza, ja muszę jeszcze kilka czynności zrobić.
We've been here forever. This path is numbered. Let's dance along another trail to find out who we could be. Oh, Lucifer, is that you running there?
Chcę wziąć przedsionek, a on się tak średnio chce na długo zmieścić, znaczy tak jeszcze się zmieści <clears throat> w tym worku, nie za bardzo chce zmieścić się, chyba muszę wyjąć. No jeszcze to kwestia tego koła, jak tu worek włożę, to mi nie wejdzie to koło. No tak mniej więcej teraz to wygląda.
Are you also tired? Or are you thriving in the night? The road is dark, 'cause we killed the lights here. So many dreams shattered and cold. We've been here always, the wheel keep turning.
No dobrze, bakista już jest. Do bagażnika jeszcze pójdzie ten boks z jedzeniem. No i jeszcze jakieś drobiazgi pewnie dopniemy. Są takie gumki do przywiązywania drzewek i powiem wam, że użyłem tych gumek tutaj na lusterkach, bo ostatnio no jakoś się zsunęło to lusterko. To tak, żeby się nie zsunęło. No jakieś tam awaryjnie to będzie trzymało. Nie wiem, jak to się sprawdzi. Zobaczymy. Ludzie to trytytkami przypinają, ale ja nie mam zaufania, że mi karoserii nie porysują. No tutaj jest tak. No myślę, że powinno się jakoś sprawdzić. No jeszcze w teorii można by było jakoś kombinować, na przykład to tak przypiąć.
No, Michał ma takie urządzenie. O, upadło.
<laughs> Dobra, ale wypadło.
Ups. Mhm.
To jest wszystko na takiego totalnego arcywariata po prostu, że szok. Nie no, ja butów szukam. A się okazało, że Maciek moje buty spakował. Dawaj mi buty! Ty, zmoro jedna.
Nie wychodzisz. Nie ma.
A tu binka. Cuduje. Aha, rozciąga się.
Nie jedziemy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Kurde, no ja butów szukam.
Cześć, Ninja.
No Maciek, nie mamy czasu. Na miziu miziu.
Zawsze jest czas na miziu miziu, masz tu swój kluczyk. Możesz tutaj do buta go wsadzić.
Gotowa? Nie gotowa jeszcze? O ty jedna.
Gotowa. Piję kawusię domową.
O Boże.
No, a my ruszyliśmy. Tak, a moja wystygła, wiesz, już kawa.
Witajcie, jestem w opasce.
Tak się zmęciliśmy strasznie. W sumie się wszyscy zmęciliśmy tak naprawdę. Tak.
No ja się nie zmęczyłam, ja byłam jeszcze w pracy dzisiaj.
No, ja niby też się nie zmęciłem, tylko po prostu strasznie dużo jakoś tego wszystkiego wyszło. Może niepotrzebnie niektóre rzeczy robimy, tak?
Skręć w lewo.
Typu, nie wiem, ja trawę na przykład może niepotrzebnie koszę przed tym, no.
Polałem się i jestem w opasce.
A ja chlebek ci piekę.
Perfekcyjny na kamerę.
No tak, też byśmy się bez chlebka obeszli.
A ja gram w gry.
No. Dobra, ale skup się teraz na tym.
O, macie drogę, tak, skupię się.
Bez tego byśmy się nie obeszli.
No.
A my zbliżamy się do Nysy, mamy takie piękne popołudnie, że nam już góry fajnie widać, nie? Ola się nagadała przez telefon.
Słońce pięknie świeci. Ja wszystkie babcie obdzwoniłam, właściwie mamy. Obdzwoniłam moje. No i tyle. I trochę mnie głowa zaczęła boleć, nie wiem dlaczego, ale wypiłam kawę, a teraz zrobię postój na siusiu, z którego Michał się bardzo cieszy.
Tak, bo jedziemy 52 minuty dopiero. Czekaj, tu ci można przez...
I bo u nas jest tak, że sikać nie wolno. Po prostu nie wolno.
Ale nie po 52 minutach, no.
Naprawdę, no jak mi się chce siku, to co ja mam zrobić?
Masz, no idź sikaj.
No.
Kobito. Wszyscy niech idą, co chcą sikać.
Idę, idę. Julia, chcesz siku? Idź, powiesz.
No to jedziesz, jedziesz. Czekając na nich, powiem wam w międzyczasie jeszcze tak. Jadę tak naprawdę po drogach krajowych. Spaliłem, po 60 km spaliłem 12,8.
Cytuję.
Czekaj, Julka.
Rzeczy ci wypadły z szafki.
Której szafki moje?
Nie wiem, ale chyba tak.
Podobno coś mi wypadło, ale widzę tylko siatkę ze skarpetkami. No koszulki, no w miarę. Nie, no źle nie jest, dobra. Tutaj ta skrzynia biegów odkryłem, że jak się chcesz na tryb sportowy przełączyć, to trzeba jeszcze raz w dół dać i wtedy na tryb sportowy się przełącza. Pewnie Sherlock Holmes ze mnie, ale tak naprawdę to jest bardzo wygodne. No i teraz przełączam na tryb sportowy. Ktoś mi poradził, że w trybie sportowym, żebym sprawdził, może się okazać, że nawet mniej spalę. Więc testuję na trybie sportowym, teraz będę jechał całą drogę. Godzina 30 i co było drugie już siusiu?
Było drugie siusiu i teraz jeszcze ja.
I jeszcze wróci, więc będzie jeszcze sprzątanie. A Maciek podobno jest się tym, co się je. Co tam jesz?
Dużą parówę.
Maciek jest wielką parówą. My zatankowaliśmy w Głuchołazach, jedziemy teraz do Czech. I plan podróży jest taki. Dzisiaj chciałbym dojechać tak naprawdę, znaczy teraz jedziemy koło Bratysławy zatankować, czyli tak, tu tankowanie. Następne będzie pod Bratysławą, żeby już nie tam kombinować z zabieraniem pełno euro, forintów, więc tam za, nie euro, tylko koron, forintów, więc tam sobie za euro zatankujemy. No i gdzieś tam na Węgrzech na stacji prześpimy się, a potem jedziemy na Sarajewo. O, tutaj światełko mi się świeci i teraz Nie wiem o co kaman, ale kiedyś już też tak chyba było, więc no nic, jak będzie gdzieś jeszcze, to stanę na chwilę. Zobaczcie, jak włączam, jest napisane sprawdź tylne lewo światło, przyczepa.
Który wzbudził jego zainteresowanie. Poprawił okulary, które opadły mu na koniec nosa, zbliżył latarkę do księgi i ludzie.
I jak idę sprawdzić, dobra, idę od razu, mam żarówki chyba, mam taką nadzieję. Tutaj tak trochę pod światło, ale nie, to chyba obu nie ma teraz. Czy świeci się jakiś? Nie, świeci się. Ten świeci się. Czy nie świeci? Sam nie wiem. Tak jasno tu jest. Na szczęście mam żarówki, także zobaczymy.
O, Michał tu coś naprawia, kamerę. Potrzymać ci coś?
Czy mam tą żarówkę? Nie, czekaj, zobaczę, czy mam taką. Mam. No, chyba wydaje się, nie? Taka.
A ja wiem.
Coś.
No i zmienione.
No czekaj, zobaczymy teraz do auta, czy się zapali.
W takim tempie to my normalnie do domu wrócimy.
Jak było?
Nic nie widziałam. Nie, nie widzę, żeby się jakoś magicznie paliła ta lampka. Dobra, rozświeciło nam się, no pięknie. Jest okej! Krótki postój.
Bywa, ale kurczę, dlaczego zawsze coś? No zawsze coś po prostu. Daj buzi. My tu sobie stoimy teraz, a Julia skorzystała z okazji, bo musi raz dziennie odmoczyć odcisk.
Dwa razy dziennie.
Czy tam namiotka dwa razy dziennie.
No, a chciałam, poczekaj, mało, poczekaj.
Więc akurat odmacza.
A chciałam ci powiedzieć, że coś się rusza w kukurydzy, więc może nawet to jest albo sarna, albo dzik. Bardziej...
Albo ten taki jak z Harry'ego Pottera, pamiętasz taki czarny znak, jak on tam się nazywał? Omen śmierci czy coś tam. Za dużo Harry'ego Pottera chyba.
Jak to się nazywało?
Albo za mało, bo nie pamiętamy.
Ten czarny. Ponurak na zy!
A, ponurak! Słuchaj, może to ponurak.
Na zy! To był ponurak na zy!
To na pewno ponurak. To na pewno tu gdzieś jest ponurak. A ta wlazła na barierkę. <laughs> No zlecisz.
Z nudów!
No zaś cię ponurak dorwie, słuchaj.
Właśnie nie, właśnie weszłam tutaj, bo myślę sobie, jakby dzik był tutaj, to nawet jak przebiegnie, to tobie się wbije w nogi, a ja będę wyżej.
<laughs> Haha, ty wspaniała jedna małpka jedna. Powiem wam, że jesteśmy tuż przed czeską granicą. Także za chwilę wjeżdżamy do Czech. Oho, tu ktoś
No ale to przecież możesz się czesać.
poszedł. Co?
No bo do Czech.
<laughs> No dobra, jedziemy dalej. O, tutaj już jest Czeska Republika, czyli właściwie się rozkraczyliśmy tuż przed wjazdem do Czech. Oczywiście tutaj przejścia nie ma, tak. Znaczy kiedyś było, ale już nie ma.
Karlowa Studenka. Naprawdę piękna jest, słuchajcie. Ja już to chyba kiedyś nagrywałem, ale jak możecie tutaj przyjechać tak sobie nawet na jeden dzień. Piękne miejsce. Tutaj są takie pastwiska i łąki i naprawdę to jest tak malowniczy ten przejazd tutaj przez te Jeseniki. Właśnie Głuchołazy, Karlowa Studenka w stronę Olomouca. Naprawdę piękne miejsce, ładnie słońce, zwłaszcza po południu tu się układa. No super tu się jedzie.
Ale fajne jest to, że to nie są takie zwykłe krowy, w sensie, jeśli w ogóle to tak może być, ale krowy nie są takie łaciate jak u nas, tak, czarno-białe, tylko są takie
Obyki?
brązowe i beżowe. I w sumie one są chyba takie, że one mogą na minus 20 stopni normalnie być bez stodoły. O, jesteśmy na takiej drodze i jeszcze kurczę z tirem się mijamy.
Tak, wujek Google jak zwykle po Czechach nas prowadzi jakimiś dziwnymi...
A dróżka jest naprawdę wąziutka, nierówna.
To jest. 21:20, tu jakiś Polak z Grodziska Mazowieckiego tirem kombinuje, żeby jakoś tutaj tyłem wjechać, bo w ogóle nie ma miejsc. Ja też nie miałem gdzie stanąć. No nie, tu jak się cofnie, to stanie jakoś wzdłuż linii. My sobie tutaj stanęliśmy na sekundę. Już nie liczę, ile tych sekund było. Tu ja kiedyś zahaczyłem o słupek, jak wjeżdżałem.
No bo jesteś naprawdę świetnym kierowcą.
To moja wina. No.
Teraz ja zahaczę o ciebie. O, klapka mi zrobiłeś.
Ty cwaniaczku. <laughs> Tam się polewa. <laughs> Zobaczcie, co on robi, jakiś wariat po prostu. Na razie 3,48. 224 km przejechaliśmy. 12,5 litra spaliliśmy. Średnio jedziemy 60 na godzinę. To przez te góry tak się długo jechało. Zjadłem kolację, o taki bób. No, musieliśmy stanąć jeszcze na chwilę. Jesteśmy przed Bratysławą. O, takie trochę mało szczęśliwe miejsce, ale... A będziemy pierwszy raz spali gdzieś na Węgrzech przy autostradzie. No, my jesteśmy pod Bratysławą na stacji OMV. Ola, weź tu zapal światło, zobacz, masz tutaj takie białe, ja ci pokazywałem, nie? Luka, wejdź.
Dobra, tu jest chleb.
A, no właśnie, no tutaj.
Ty sobie bierz tu chleb.
Tylko kolację idzie sobie zrobić.
Nie.
Chcesz arbuza?
Nie mam na arbuza akurat.
A, ja mam ochotę, ale pyszny arbuz.
Robię sobie animację. <laughs>
<laughs> Pokażesz?
Ale co?
Animację.
A nie, to wiesz, to nie jest.
No dobra, no. No dobra, wjeżdżamy do Węgier. Jest godzina, no właściwie północ jest. Mamy jeszcze 34 minuty do celu i tam się prześpimy gdzieś pod Giorą. 12:30 na parkingu pod Gior są takie, zobaczcie, miejsca z takimi betonowymi, żeby tiry nie stawały. Mi się udało tu wiele razy manewrując tak sobie z przyczepą stanąć między tymi betonowymi.
Dawaj klucze!
No idziemy spać. No już ci daję, no już. I co, dydasz? Nie wiertarką? Dobra, czekaj, teraz. Zamykałem, nie tym wciskałem.
A kto przyczepę, a kto rozkłada?
To weź Julię wyślij do tego.
Przecież Julia jest ledwo żywa.
A, mamusia się poświęca. Ja się zastanawiałem nad bezpieczeństwem tego spania tutaj, ale tutaj bardzo dużo ludzi śpi. W tirach, w busach. No niestety widziałem szczury. Tak naprawdę widziałem szczury biegające, ale nic, no pewnie się nam do przyczepy nie wejdą. Jesteście już w łóżku? Tak sobie myślę, że jak miałbym być włamywaczem, miałbym podnieść na przykład albo nasze łóżko, albo wasze łóżko, nawet jakby ktoś nas otruł tu gazem, to i tak by nie miał, chyba tu 4 czy 5 chłopa musiałoby nas podnosić. A w ogóle Olasina robiła jedzenia i włożyła w domu w zamrażalce. A ja tu pakowałem zamrażarkę, ale nie wiedziałem, że mam zabrać się w domu. No bo w sumie ona robiła, więc ja o tym nie myślałem. No i nie mamy jedzenia.